Witajcie na kanale Fishing and Chilling. Mam nadzieję, że mnie słychać. Dzisiaj nietypowo, bo w piątek jesteśmy nad wodą. I co? No znowu próbujemy za szczupakiem wykorzystać ten maj, żeby maksymalnie próbować łapać te drapieżniki. Powinny być wszędzie, powinny być agresywne, a jak to będzie? Oglądajcie. I zbliżamy się do bankowego miejsca mojego, gdzie zazwyczaj te rybki, przynajmniej jedną, udało się złapać. Woda jest czysta, więc powinny te aktywne ryby nie mieć problemu z wyjściem. O, piękny szczupak był, piękny szczupak uderzył. Piękny szczupak, to był piękny szczupak. To był piękny szczupak, słuchajcie. Nie wiem ile miał, ale miał siedemdziesiąt na pewno. Piękny był. Niestety nie trafił. Ostatnio mam pecha. Może poprawi. Może poprawi. Zobaczymy. To musi się dobrze wpiąć. Hamulec zawsze dokręcam, można powiedzieć, jak na sandacza. Czyli mocno, a potem luzuję, bo jakiś tyle lat łowię, ale powiem Wam szczerze, że zawsze się spóźniałem z zacięciem. I teraz przykręcam na maksa, to praktycznie same się wpinają. Zobaczymy, czy ten uderzy. Mam nadzieję, że powtórzy, bo był naprawdę śliczny. Oj, ten był ładny. Ale on wyskoczył i się cofnął. To takie zainteresowanie wykazał, ale chyba głodny nie był. Teraz spróbujemy, spróbujemy trochę co innego podrzucić. Zobaczymy. Niestety.
Aż dziwne, że nie ma jakiejś powtórki. Próbujemy jeszcze daleki rzut na tą płyciznę. Zobaczymy. Słuchajcie, widzieliście to? Jest. Kurde, wypiął się. Ach, to już, to już po nim. W sensie już przynajmniej mamy to branie nagrane. Ajej, jej, jej. No był, był ładny szczupak. No ale oszukał się. No już niestety Raczej na niego nie mam szans. Ale zmieniłem przynętę i, i podziała. Sweeper w kolorze szczupaka, więc one nie lubią swoich pobratyńców, szczególnie potarle. Więc może jeszcze jakiś instynkt, instynkt sprowokuje to, że weźmie. Zobaczymy. Ale się wytrzepał, więc raczej, raczej przez moment przynajmniej będzie pamiętał. No trudno, ale można powiedzieć, że szczupak zdjęty z miejscówki. Tak bym go puścił, więc rekordowy nie był, metra nie miał, więc nie ma co płakać. A podejście jest ważne, w sensie nastawienie jest istotne, słuchajcie. Po pierwsze nastawienie, po drugie uważam przynęta. Jeżeli wierzymy w przynętę i mamy dobre nastawienie, to duże szanse, że coś złapiemy. No trzecie to pogoda i to jest wszystko tak naprawdę, chociaż uważam, że pogoda jest na trzecim miejscu. No, no i tak całe życie. Rzut i podbicie, no. Tak to działa. No szkoda, szkoda, ten był ładny, był ładny taki. Bym wam go coś zaprezentował. No trudno. Zaraz zmienię jeszcze raz przynętę, zobaczymy. Może na zupełną, zupełną nowość tutaj dla niego. Będę mógł, miał szansę jeszcze raz.
I to jest tak, no, rzucam przynętą, którą nie mam dużej wiary, bo to jest dla mnie nowość. Taka płotka łamana. Ale podobno jest dobra. Zobaczymy. No i tak to jest na rybach. Trochę trzeba mieć szczęścia, bo to może na czwartym miejscu to szczęście. Prezentacja też jest ważna oczywiście, ale dużo robią za nas przynęty. Już teraz tak są dopracowane, że praktycznie niektóre przynęty oczywiście można jedynie ściągać, tak jak tą. Chwilę damy temu miejscu odpocząć, słuchajcie, bo tak to powinno się robić, żeby to miało sens. No, to trochę ten film wychodzi mi na instruktażowy, no ale może ci młodsi adepci wędkarstwa sobie posłuchają i, i skorzystają.
No i cierpliwości oczywiście. Bycie nad wodą to jest ważne. Ja nie mam czasu, bo każdy z nas pracuje, to wie, ten kto pracuje, że na to nie ma czasu, więc nie jest łatwo te minuty zagospodarować, tak? No i niestety nic więcej się nie wydarzyło. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.